W ostatni dzień czerwca odbyły się Trąbki w Trąbkach. Oczywiście miejscem organizacji imprezy były Trąbki Wielkie. Uczestnicy mogli podziwiać występy różnych zespołów muzycznych, między innymi Orkiestry Dętej z Pruszcza Gdańskiego. Burzę oklasków wywołały występy młodych b-boyów, dających popis swoich możliwości na scenie. Mimo nie najlepszej pogody mieszkańcy całymi rodzinami przybywali na miejsce.
To dziewiąta edycja imprezy Trąbki w Trąbkach. Dziewięć lat temu, właściwie dziesięć lat temu taki pomysł powstał, ale zrealizowany został dziewięć lat temu, była pierwsza impreza. On się organizacyjnie oczywiście rozwija, natomiast całym elementem przewodnim jest to, aby na, na tej imprezie było jak najwięcej instrumentów dętych czy trąbek, bo, bo sama nazwa o tym mówi. Wielkie brawa dla pana sołtysa.
Ważnym punktem programu było wręczenie nagród za współzawodnictwo sołectw w roku dwa tysiące dwunastym.
I czek na tysiąc pięćset złotych dla wszystkich mieszkańców tego sołectwa.
Rywalizowało ze sobą dwadzieścia pięć okręgów sołeckich, a nagrodami były czeki gotówkowe. Nie zabrakło również wyróżnień indywidualnych.
I ten piękny, proszę państwa, puchar przewodniczącego Rady Gminy. Bardzo dziękujemy państwu. Jeszcze raz gratuluję.
Miejmy nadzieję, że dziesiąta edycja Trąbek w Trąbkach będzie obfitowała w jeszcze więcej atrakcji i przyciągnie większą liczbę mieszkańców. Zobacz również, Trąbki Wielkie wygrały w turnieju samorządowców, a także Dożynki w Trąbkach Wielkich dwa tysiące dwanaście. Oglądaj nas na Facebooku na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.